Hej, ozwa ludzie, z tej strony Kriss, witam was bardzo serdecznie po długiej przerwie. Przynajmniej dla mnie długiej. A tak właśnie sobie napisałem, co ja mam ci tutaj wam powiedzieć w tym audiologu. Nie chcę mi, nie chcę mi się kręcić vloga, nie chcę mi się ogarniać pokoju, więc nie będzie vloga. Eee, dobra. W takim razie zacznijmy. Co się dzieje na kanale? Na kanale jest susza. Susza jest na kanale. Nie ma filmów. Mam kilka filmów nagranych z Mafii i praktycznie nie chce mi się ich renderować. Po prostu jakaś lenistwo mnie wzięło, że tak powiem. I nie chce mi się, ale wrócę, wrócę jak myślę jutro już oprócz tego audiologa, albo jutro po tym audiologu, albo w ten sam dzień, co teraz widzicie tego audiologa. Pojawi się, pojawi się ee, film. Pojawi się Mafia, odcinek czternasty. Potem polecimy do końca z tą mafią i uwaga! Może was to cieszyć, bo wiem, że wielu, wiele osób to u mnie oglądało, ale na jakieś dziewięćdziesiąt procent na mój kanał powróci Wiedźmin. Na mój kanał powróci Wiedźmin, tyle że w troszkę, znaczy nie w troszkę innej formie, tylko teraz zastan- zastanawiam się nad jedną rzeczą. Zastan- Zastanawiam się nad jedną rzeczą z tego powodu tak. Zastanawiam się nad e, rzeczą tak zwaną, tak zwaną. Tak zwaną, czy zacząć od... Czy, czy zacząć od początku wam nagrywać, czy zacząć od, od momentu, w którym e, w którym skończyliśmy. Czyli tam, Boże, końcówka drugiego aktu? Chyba tak. I właśnie to mnie zastanawia. I trzeci punkt, który chciałbym poruszyć, to jest seria z League of Legends. Czy seria, bardziej filmy, ale dobra. Czy chcecie, żeby one powróciły? Czy chcecie Lola, nie wiem, raz na tydzień? E, raz na dzień? Nie, nie, raz na dzień, no bez przesady, raz na tydzień? Czy chcecie? Dwa razy w tygodniu? Co? Bo dużo gram w Lola, to trzeba przyznać mi, dużo, strasznie dużo gram w Lola. trzydziesty level, silver pięć, <laughs> hehehe. Nie wiem jakim cudem zresztą, ale jest, jest. No i właśnie chciałbym, chcę się was zapytać, czy chcecie Lola, bo wiem, że LOL, w Lola oglądaliście. I myślę, że to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować i zasubować. Dzięki, hejos, narka.